Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Dzisiaj mam dla was po dłuższym czasie kolejny filmik z Tekkena siedem, e, kolejny filmik Walka Legend. Tym razem będziemy mieli e, dwóch speców od Bryana, e, także e, zaraz to zobaczycie. Dawno nie było Tekkena, dawno nie było bijatyk na moim kanale, ale z nich na pewno nie zrezygnowałem, po prostu przez ostatnie miesiące nic jakby ciekawego e, się nie dzieje w świecie Tekkena. Nie mamy ani zapowiedzi Tekkena osiem, jedyne co dostaliśmy, no to ostatnia zapowiedź Street Fightera sześć. No to też jest w miarę ok, ale no w Tekkenie tutaj jest cisza, nic się nie dzieje, więc też za dużo nie wrzucałem, ale postaram się chociaż co jakiś czas jakieś odcinki z Tekkena siedem czy innych Tekkenów dla was wrzucać, także nie przedłużając, zapraszam do materiału. Ok, jak widzicie, mamy już nasz meczyk, będzie to e, walka U S A kontra Korea, mister Naps versus Knee. E, Knee oczywiście nie muszę na pewno nikomu przedstawiać, legenda Tekkena, po prostu jak e, słyszycie Knee, to od razu macie wyobrażenie albo ekspert Bryana, albo osoba, która gra dosłownie całym rosterem, wszystkimi postaciami na najwyższym poziomie, na najwyższych tutaj skillach. I mister Naps, jeden z lepszych graczy U S A, przy okazji jeden z lepszych graczy, można powiedzieć, na świecie, gra głównie Bryanem albo tylko Bryanem, o to zawsze kiedy pamiętam, według mnie top dwa Bryan na świecie. Może teraz się to zmieniło, bo mister Naps od jakiegoś dłuższego czasu już jakby nie gra regularnie z tego, co po prostu widziałem, no ale też nie ma co się dziwić, jakby Tekken już ma swoje lata, więc nie ma co tutaj jakoś super konkurować o to wszystko. Także Knee, e, po prostu synonim Bryana i mister Naps według mnie numer dwa, jeżeli chodzi o Bryana na świecie. To jest mecz z Tekken World Tour z finałów, czyli to są e, finały Tekken World Tour, zresztą jest data u góry z dwa tysiące siedemnastego roku, e, także ja odpalę i przy okazji wam będę troszeczkę opowiadać. Z dwa tysiące siedemnastego roku, jeżeli się nie mylę, są to pierwsze finały, to są te finały w każdym razie, e, które wygrał Qudans, czyli użytkownik Devil Jina, e, także no naprawdę było ciekawie. Po paskach zawsze, jeżeli nie wiecie, na przykład macie jakiś materiał, nie wiecie, czy on jest z, z jakiego roku, jest z jakiego turnieju, czy coś, to zawsze porównajcie sobie, albo jeżeli pamiętacie, albo porównajcie sobie chociażby z Google, paski życia. Paski życia, bo mamy cztery sezony w Tekkenie siedem, e, no i w każdym sezonie pasek życia miał inny kolor, więc chociażby dzięki temu można sobie porównać, jaki to był aktualnie sezon. Jeżeli się nie mylę, mówię, pierwszy Tekken World Tour, e, i pierwszy sezon, także no postacie dosyć znacząco mogą, e, w sumie się czasami różnić od tego, co mamy aktualnie w Tekkenie siedem już pod koniec. Szczególnie wiem, że Dragunow był kilka razy mocno zmieniany, Bryan chociażby też dostał bardzo ważne swoje ciosy, jak Full Crouch, e, D F dwa jeden, czyli kara na trzynaście klatek. Jeżeli się nie mylę, tego tutaj nie miał, bo dopiero to dostał w trzecim albo nawet w czwartym sezonie. E, ale to nieważne, po prostu chciałem wam przedstawić kolejny legendarny według mnie meczyk. Bardzo fajny mecz, także no, ja to wszystko lata temu od początku, od samej premiery Tekkena, jeszcze jak była na automatach, śledziłem te wszystkie mecze, turnieje, jakieś gameplaye, e, na żywo, a jeżeli nie na żywo, no, bo były na przykład w środku nocy, no to starałem się zawsze je oglądać, e, tak po prostu później. Także większość, jak nie wszystkie te turnieje i te walki, które wam przedstawiam, sam widziałem też na żywo i przeżywałem te emocje. E, I jak widzicie, mamy tutaj jeden jeden po pięknym kombosie po orbitalu od Bryana. Mamy jeden jeden mister Naps po lewej, e, kontra Knee. E, dziwi-, jeżeli się dziwicie, czemu jest napisane Jimmyj J. Tran, no to na zmianę to jest ksywka używana, e, i zapisywana też, także raz możecie widzieć mister Naps, a raz możecie widzieć Jimmy J. Tran, to jest ta sama osoba, żeby ktoś się nie mylił. E, tutaj użytkownik Bryana z U S A. A po prawej stronie mamy Knee, gra tutaj Dragunowem. Niestety w tym meczu nie będzie mirror meczu, e, ale będzie no naprawdę najwyższy poziom. E, jeżeli miałbym porównywać Bryana Knee do Bryana Jimmy J. Trana, to powiedziałbym, że Bryan Knee jest bardziej wykalkulowany, jak to zazwyczaj, e, Koreańczycy mają w zwyczaju, grają po prostu bezpiecznie, starają się grać bezpiecznie, e, szczególnie Knee, e, gra raczej bezpiecznie do potęgi, stara się idealnie karać, e, nie przedłużać, a jakby nie tutaj nie brać jakichś, e, niepotrzebnych, mm, nie po-, nie robić niepotrzebnych rzeczy. Jeżeli wie, że coś nie siądzie, no to nie próbuje. Może się uda, może się nie uda, tylko zawsze wybiera tą bezpieczniejszą opcję. Także według mnie teoretycznie można powiedzieć, że, e, Bryan Knee jest nudniejszy, ale myślę, że to nie jest nudne, po prostu jest bezpieczniejszy, bardziej defensywny styl gry ma. mister Naps, mimo że no Bryan raczej według mnie jest defensywną postacią samą w sobie, no to mister Naps po prostu bardziej jakby jest taki flashy, czyli, e, wiecie, z-, kurczę, bardziej widowiskowy do oglądania, więcej, e, częściej robi takie bardziej dzikie, nieprzekalkulowane rzeczy, ale też nie przesadzajmy, no bo to nie jest nie wiadomo co. I mamy W S trójeczkę na counter hicie, combo na końcu Rage Drive, boom, mały sidestep i, i wielki damage. Aj, D F czwóreczka od Dragunowa siadła i pierwsza gra dla Knee, trzy jeden w rundach, także jak widzicie na razie Dragunow tutaj, e, wygrywa, czyli nasza legenda Knee, e, wygrywa z Jimmy J. Tranem z U S A, ale no naprawdę mecz jest napra-, bardzo dobry, więc polecam wam obejrzeć do końca. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Tekkena mimo, mimo upływu tych lat, no to pytajcie śmiało w komentarzach. Jeżeli chcielibyście jakiś konkretny mecz zobaczyć, albo macie jakiś mecz do, e, zarekomendowania, żebym dla was tutaj nagrał i skomentował przy okazji, no to piszcie też mi w komentarzach, bardzo chętnie coś sobie obejrzę, przypomnę i, i na, nagram dla was odcinek, skomentuję. Może niekoniecznie z Tekkena siedem, może są jacyś tutaj wyjadacze, co tak jak ja dłużej od lat śledzą Tekkena albo oglądali, może jakiś turniej czy, em, czy filmik byście chcieli, żebym obejrzał, skomentował z wami e, odnośnie Tekken Tag Tournament dwa, może Tekken sześć. E, także jak coś, to dawajcie znać pod spodem w komentarzach, e, albo nawet możecie mnie złapać na fanpage'u, na e, Facebooku, na Instagramie, czy chociażby na Discordzie. Wszystkie linki są pod spodem w opisie, także bez problemu macie jakiś dostęp, żeby się komunikować.
Not just that, he gets
No i tutaj w, e,
As I mentioned, you know, Knee rarely uses the
mamy duży damage od Dragunowa, na counter hicie złapany.
on Jimmy.
Bryan przy ścianie, skancelowany Rage Drive.
But look out.
Okej, nice.
Of course, go back two four. And Jimmy not out of it just yet.
A, nie trafił.
Spacing by Knee there. That was incredible.
I think he knows Bryan.
Yeah.
Mały łyk kawki.
Hello, Brian, my old friend.
I znowu widzicie, Dragunow sobie robi przewagę. No tutaj Bryan jakieś klatki na plus. Stara się też coś tam zrobić, jakoś może zaskoczyć tego Dragunowa. A ja osobiście mam wrażenie, że bardzo, przynajmniej ja miałem, często ja miałem problemy Bryanem grając, miałem problemy, żeby otworzyć przeciwnika.
Feel confident.
Żeby otworzyć przeciwnika, który mocno gra defensywnie, który mocno się cofa, e, mało co kuca, bo tak naprawdę co?
But look trade.
No mamy, mamy ten e, Q C B trzy, tak?
Oh, he wanted. Oh, it's, it's, it's his medicine.
Q C B trzy to było? Tak, Q C B trzy, czyli ten taki e, kick Bryana.
On the scoreboard, tying it up here.
Okej, on tam w miarę ten damage robi, ale no ile można, tak? Można praktycznie tylko to używać, no bo inne jakby super, super opcje na low odchodzą, bo powiedzmy no podcinka Bryana, no to tam nie wiem, powyżej zielonych rank, czy po prostu jeżeli jesteście skupieni, no to zawsze to na, na reakcję zablokujecie, więc to jakby na najwyższym poziomie gry całkowicie odchodzi.
Get a little bit more comfortable in the matchup.
Ja miałem mega problemy czasami, żeby kogoś otworzyć, jeżeli naprawdę grał defensywnie i mało kucał. I to, to wtedy właśnie Bryan robi się problematyczny, bo on też nie ma takich narzędzi, żeby przeciwnika jakby zamiksować, zaspamować, wiecie, tutaj cztero-pięciohitowe stringi, no to nie jest postać typu jakiś Hwoarang, Lucky Chloe i tak dalej, to jest raczej bardzo silna postać, ale fundamentalnie, defensywnie e, bardziej powinien być przekalkulowany.
ten seconds. Jimmy got Smalley, beautiful Oh, the fifty fifty.
E, uuu, jakie lowpery i pomylił, pomylił combo. Sekunda. Wow. Jimmyj J. Tran wygrał, ale to było dobre. Nie spanikował dosłownie, czy miss input był, bo zrobił low parry i potem zrobił normalną wybitkę D F dwa, co nie, co nie działa po low parry, jak wiemy. Normalne jakby combo startery nie działają po low parry, bo low parry to już jest jakby combo starter, powiedzmy.
But he's got a good land lightly regardless.
I dzięki temu Jimmyj J. Tran odzyskał życie. Sekunda do końca została. Wow. Wracając do tego, co mówiłem o Bryanie, no to e, tak jak wspomniałem, Bryan bardziej się, powiedzmy, skupia na defensywie, na counter hitach, na pojedynczych, wielkich, mocnych ciosach, niż na jakichś takich e, wielkich salwach, zadymach i spamowaniu w cudzysłowie.
Uh-huh.
E, Uuu, pięknie.
And he's gonna close it out here.
No i mamy tutaj, mamy powrót trzy jeden dla mister Napsa, czyli Jimmyj J. Tran prosto z U S A.
He wants to do it.
Według mnie, tak jak wspominałem na początku, top dwa Bryan.
Character select.
A jeszcze za czasów oczywiście jak grał tam gdzieś w środku żywotności Tekkena.
Knee going.
We're gonna see the change that everyone wants, though.
Who knows, man? It could be it could be Devil.
Co ciekawe, Knee praktycznie gra, można powiedzieć, na najwyższym poziomie na turniejach do teraz, od samego początku. E, praktycznie większością postaci, jakie mamy, nie wiem, trzy czwarte rostera, to Knee nimi gra, może nagle wyciągnąć w finale, tak o, po prostu. Mieliśmy wiele razy takie przypadki, chociażby jak walczył w jakimś meczu, to dla was też komentowałem, już macie u mnie na kanale, jak walczył z Kudansem, gdzie nagle nie wiadomo czemu wyjął Lili i wygrał nagle Lili e, z Devil Jinem Kudansa i wszyscy byli w szoku, co się dzieje, bo on wcześniej nawet zbytnio tej postaci turniejowo nie wyciągał. No i w każdej sekundzie może coś takiego dziwnego Knee odwalić i wyjąć postać, którą, której się nikt nie spodziewa, a właśnie mister Naps to jest e, tak zwany character specialist, czyli osoba, która raczej gra tylko jedną postacią. Turniejowo nie przypominam sobie, żebym widział jakąś inną postać u mister Napsa, a już na pewno nie na dłuższą metę, może jakieś pojedyncze rundy to ok, ale na dłuższą metę nie widziałem nic innego od lat niż Bryan. No i teraz widzicie, Knee został jakby zmuszony, żeby zmienić tą postać. Uuu, tauncik pod ścianą nie siadł, taunt kolano nie siadło, za daleko był. Steve, no i mamy counter hit.
Oh, he's trying to maximize
Steve przez wielu uważany praktycznie od zawsze, od Tekkena siedem, przez wszystkie sezony, za postać perfekcyjną pod turnieje, ale no jest też perfekcyjnie ciężki, że tak powiem, bardzo ciężka postać, żeby ją opanować, szczególnie na poziomie jakimś takim wyższym, turniejowym. Cały czas trzeba kancelować postawę, zresztą widzicie to bardzo często u Steve'a. Ciężkie jungle, bardzo mocne gra na C H, na counter hitach, praktycznie w ogóle nie ma normalnych wybitek, wszystko to jest głównie połkowanie i gra na counter hity i bardzo dużo technicznych spraw. Niektóre kombosy, powiedzmy, że po pod-, podstawowe kombosy są bardzo ciężkie momentami, e, też trzeba właśnie kancelować postawę, no ale wtedy jak się Steve'a nauczycie, no to oddaje, tylko że to jest zupełnie inny rodzaj postaci. To też jest według mnie postać a, dla osób, które chcą być specjalistami danej postaci, bo on jest po prostu ciężki, ale po latach wam odda to z nawiązką, jeżeli przyłożycie się do tej postaci. Jak widzicie, dwa zero, szybkie dwa zero w rundach po zmianie. E, mister Naps, no Musi się przyzwyczaić do tego Steve'a. Jeżeli tego szybko nie zrobi, to zaraz będziemy mieli koniec. Jeżeli się nie mylę, to są grupy. To nie jest żaden finał czy coś, to są grupy, a więc tutaj dwie wygrane i jest out. I jest koniec, więc teraz jest teoretycznie ostatnia runda dla mister Napsa.
Make the comeback happen.
Jeżeli przegra, no to Knee przechodzi dalej.
But he was comfortable in the second and first round as well.
Jak na pewno wiecie, ale to powtórzę, zmiana postaci jest tylko możliwa, jeżeli dany przeciwnik przegra dany mecz. Czyli na przykład Knee przegrał wcześniejszy mecz, to dlatego mógł albo wybrać stage, czyli mapę, albo mógł wybrać postać. Nie można wybrać dwóch rzeczy. Jeżeli wybierzecie sobie zmianę postaci, no to mapa musi być losowa. I odwrotnie, jeżeli wybierzecie sobie zmianę mapy, no to postać zostaje ta, która była wcześniej przez was używana. Także tylko przegrywający jakby ma możliwość zmiany postaci. No i na koniec mamy trzy plus cztery, chyba na counterhicie nawet to mogło siąść, ale w każdym razie trzy plus cztery od Bryana, zasięgowy i mamy win. Wow, udało mu się złapać, to jest rzadkość, szczególnie na Knee, żeby
But he gets him again with the counter hit.
He is very
a, gracze dali się złapać przez jakby, powiedzmy, że normalne łapania.
pressure. He has him in rage.
Bo Bryan nie ma nawet mix-upów z łapania, on ma dwa łapania, jak się nie mylę, specjalne, ale oba są z dwóch rąk, no więc wystarczy zawsze, jeżeli widzicie łapanie, wyrywać u Bryana dwie ręce, czyli wciskać kwadrat i, i trójkąt naraz i na pewno się wyrwiecie.
Instant stuff.
Także no, śmiesznie, śmiesznie. Knee nie był przygotowany widocznie na to łapanie. Uuu, ale skraszował, ale skraszował tutaj cios, wielki damage, bum bum, dokładnie.
Oh boy.
Follow up and the pressure at the
Ostatnia runda, przypominam, ostatnia runda, Bryan ma rage, rage'a, bardzo mało H P, nie ile? piętnaście procent, dwadzieścia procent max? Jeden hit i koniec? Low parry, okej, mamy ścianę, mało, mało, bo mało, ale mamy.
Oh my God, down to the wire. If Jimmy can land one launcher, he can still get the round and the game.
Jedna wybitka, jeden, jeden cios versus jedna wybitka. Połkowanie, Steve z rage'em, jeden cios. Uuu, ale piękny sidestep i D F dwa od mister Napsa. Jimmyj Tran wygrywa walkę, wygrywa mecz z Knee, legendarny Knee przegrywa na Bryana, co ciekawe. Szkoda, że nie był to mirror match, czyli Bryan na Bryana, na pewno chcielibyśmy to zobaczyć, ale i tak mega sukces w tamtych czasach to był, gdzie e, osoba z U S A, mister Naps, grający Bryanem, wygrał z legendą, e, po prostu ekspertem od Bryana, czyli z Knee. Także bardzo fajny mecz, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeszcze raz wspomnę, jeżeli chcecie, żebym jakiś konkretny mecz skomentował, no to piszcie mi w komentarzach. Jak macie pytania, to to samo. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.